Rozpoczął się drugi etap remontu dróg w Straszęcinie. Wewnętrzne ulice zyskają nowe oblicze. W planach są nowe nawierzchnie i chodniki dla pieszych. Inwestycja wyniesie ponad siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Gospodarcze Centrum Gminy Żyraków czekało na przebudowę od dawna, a o modernizację zabiegali sami mieszkańcy.
Te ulice były wybudowane wtedy co osiedle, to już czterdzieści lat minęło. No i ta infrastruktura wymagała po prostu odbudowy, krótko mówiąc. Mieszkańcy się starali, myśmy zabiegali jako sołectwo i radni, i, i, i sołtys. No i udało się po prostu wreszcie zdobyć projekt i, no i wykonanie trwa w tej chwili.
Jako wcześniej sołtys, teraz jako radna i tutaj z panem Andrzejem przyjmowaliśmy wszystkie zgłoszenia, gdzie mieszkańcom bardzo zależało na tym, żeby jednak te główne drogi były wyremontowane, w związku z czym znalazły się pieniądze, znalazła się dotacja. Panowie wójtowie nas wysłuchali, nam pomogli, no i dzięki ich staraniom mamy tutaj to, co mamy.
No troszkę lepiej, no to wiadomo. Będzie lepiej przejść jeszcze to światło, żeby tu zrobili na tym słupie, bo ciemno jak.
Gmina otrzymała pieniążki na drugi etap, to jest kwota ponad pół miliona złotych. Drugi etap będzie obejmował przebudowę pozostałych tak naprawdę dróg w centrum, koło tak zwanych pawilonów wokół osiedla mieszkaniowego. W ramach tych robót będzie wymieniona nawierzchnia asfaltowa, nawierzchnie chodników, no i związana z tym infrastruktura w postaci instalacji burzowej, część wymiana kanalizacji sanitarnej.
Pierwszy etap inwestycji rozpoczął się w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku i został już zakończony. Koszt prac wyniósł około milion trzysta tysięcy złotych. Na jego realizację pozyskano osiemdziesiąt procent dofinansowania ze środków zewnętrznych.